Dziś będzie filmik o świętach Bożych z Biblii. Dostałam kilka wiadomości od ludzi, którzy no, chcieliby obchodzić te święta i prosili mnie, żebym po prostu powiedziała, prawda, jakie to są święta, gdzie to znaleźć, jak obchodzić te święta. Ten filmik nie będzie łatwy, także nie będzie łatwy po prostu, bo święta, żeby je opisać i tu z Biblią wam wszystko przedstawić, żebyście zrozumieli, no to nie jest jeden dzień, pamiętajcie. Ja jestem, teraz będzie 13. rok, gdzie te święta obchodzę i powiem wam, że co roku trzeba sobie przypominać te wszystkie wersety. I Bóg co roku pokazuje w tych świętach nam coś nowego. Także to nie jest łatwe. A jak jeszcze macie pytanie, kiedy się obchodzi te święta, jaki jest kalendarz i tak dalej, to będzie w zupełnie innym filmiku. Bo ja nawet tutaj w tym filmiku nie wiem, czy dam radę święta wiosenne wam przedstawić tylko, bo są święta, no właśnie, może zacznijmy od tego. Są święta wiosenne, czyli Izrael miał dwie pory roku. Tam nie było czterech pór roku, tak? Tak jak teraz jest u nas na przykład w Anglii lub w Polsce. Tam była pora letnia, lato i pora deszczowa. I w porze letniej, gdzie było ciepło, to mamy święto Paschę, Przaśniki, pierwociny i Dzień Pięćdziesiątnicy, ale to się wtedy nazywało inaczej, nazywało się święto Szawuot, czyli święto tygodni. I potem w Nowym Testamencie ta nazwa no nie została w sumie nie wiem, przez kogo została zmieniona, no ale teraz mamy święto Pięćdziesiątnicy, czyli to było wtedy, kiedy Duch Święty zstąpił na ludzi, nie?
Na apostołów, tam co czekali, pamiętacie, no nie? W tej sali i to jest święto, no zesłania Ducha Świętego też jest nazwane. Dobra, ale zacznijmy od Paschy. Pascha to każdy ją obchodzi, prawda? Wiemy, co mamy robić. Pascha <clears throat> była w Starym Testamencie. Wtedy lud Boży musiał zabić baranka. Wiecie, pamiętacie, wychodzili z Egiptu, czyli macie to wszystko w Księdze Wyjścia i Bóg kazał im zrobić to, to i tamto. Możecie sami to sobie przeczytać. To jest w Księdze Wyjścia 12. Tak, 12:1. A wiecie co, przeczytajmy sobie to, bo to jest bardzo ważne w sumie. Bo zobaczcie, co jest napisane tutaj, kiedy ma być nowy rok dla was, dla ludzi, którzy chcą być Jego oblubienicą, tak? To jest Księga Wyjścia 12:1. I rzekł Jahwe do Mojżesza i do Arona w ziemi egipskiej, <clears throat> mówiąc: ten miesiąc będzie wam początkiem miesięcy, będzie wam pierwszym miesiącem roku. Powiedzcie całemu zgromadzeniu Izraela, mówiąc: 10. dnia tego miesiąca weźmie sobie każdy baranka dla rodziny, baranka dla domu. I tak się zaczynała Pascha, tak? Pascha się zaczęła, bo wyszli z Egiptu, nie? I Bóg kazał potem to robić co roku. I jak wiemy potem w ten dzień, to znaczy nie w ten dokładny dzień, ale 2 dni wcześniej, Jezus zrobił Paschę z uczniami swoimi, podzielił się z nimi chlebem i winem. I potem 2 dni później zmarł za nasze grzechy, tak? Czyli stał się tym barankiem, co tutaj w tym Starym Testamencie, w tym Starym Przymierzu, to miał robić lud Boży. Czyli ten baranek miał być tym przebaczeniem, miał być tą ofiarą za nasze grzechy i tą ofiarą stał się Jezus. Tak? Więc my teraz w tym nowym przymierzu zmieniło się to, że nie robimy baranka. Nie zabijamy baranka. Barankiem stał się Jezus raz na zawsze, najdoskonalszą ofiarą, tak? Dlatego teraz bardzo dużo ludzi ma problem i myśli, że właśnie jak Jezus zmarł na krzyżu, Nie trzeba obchodzić już tych świąt wszystkich, co były w Starym Testamencie dla Izraelitów, że trzeba obchodzić tylko Paschę, oni myślą wszyscy, tak? Co jest nieprawda, bo święta nigdy nie zostały zniesione. Została tylko forma zmieniona, tak? Czyli to, co jest napisane, to wszystko o baranku, o tym, jak wtedy się robiło, to teraz naszym barankiem jest Jezus i tego po prostu nie robimy. Ale wszystkie święta dalej obowiązują. Dobra.